Tytuł: Dlaczego Abrams upadł w 1944 roku? Gęsty, nieprzenikniony dym spowijał pole bitwy, a zapach prochu i spalenizny wypełniał powietrze. Huk gąsienic czołgów i wystrzały armat przeszywały ciszę, sprawiając, że ziemia drżała pod stopami. Zimno było tak dotkliwe, że aż bolało, gdy woda w kałdunach zamarzała, a metalowe elementy broni były tak zimne, że przenikały do kości. Strach był wszechobecnym towarzyszem każdego żołnierza, który walczył o każdy metr ziemi. W tym chaosie, wśród huku i zgiełku, czołg M4 Sherman, a nie Abrams, bo ten jeszcze nie istniał, stał się symbolem amerykańskiej potęgi wojskowej. Sherman, wyposażony w silnik Continental R975 o mocy 400 km i pancerz grubości do 76 mm, był wówczas jednym z najnowocześniejszych czołgów na polu bitwy. Jego działo 75 mm M3, strzelające pociskami przeciwpancernymi i wybuchowymi, stanowiło poważne zagrożenie dla niemieckich czołgów. Mimo to, w 1944 roku, podczas bitwy w Normandii, Sherman okazał się niewystarczający do pokonania niemieckich Tygrysów i Panter. Przyczyną tego była nie tylko techniczna przewaga niemieckich czołgów, ale również taktyczne błędy amerykańskich dowódców. Sherman, ze swoim cienkim pancerzem i działo 75 mm, nie był w stanie skutecznie przeciwstawić się grubemu pancerzowi i potężnemu działu 88 mm niemieckich czołgów. Bitwa w Normandii była punktem zwrotnym w II wojnie światowej. Alianci, po latach walk w Afryce Północnej i na Pacyfiku, wreszcie zdobyli się na inwazję Europy Zachodniej. Desant w Normandii, znany jako D-Day, był największą morsko-lądową operacją w historii. Setki tysięcy żołnierzy, wspieranych przez tysiące czołgów, samolotów i okrętów, wylądowało na plażach Normandii, aby zacząć ostateczną bitwę o Europę. W tym kontekście, historia czołgu Abrams, który jeszcze nie istniał w 1944 roku, wydaje się anachronizmem. Abrams, jako czołg, został opracowany dopiero w latach 70. XX wieku, jako następca M60 Patton. Wyposażony w silnik AGT 1500 o mocy 1500 km i pancerz kompozytowy, Abrams stał się symbolem amerykańskiej potęgi wojskowej w epoce zimnej wojny. Jednakże pytanie, dlaczego Abrams upadł w 1944 roku, pozostaje bez odpowiedzi, gdyż Abrams nie istniał w tym czasie. To, co się wydarzyło w 1944 roku, to bitwa o Normandię, w której Sherman, a nie Abrams, odegrał główną rolę. Dlatego też historia Abramsa pozostaje historią innego czasu i innej wojny, choć nie mniej ważną w annałach wojskowości. W części pierwszej omówiliśmy podstawowe tło historyczne i przygotowania do bitwy, w której zaangażowany był czołg Abrams. Jednak, aby precyzyjnie zrozumieć okoliczności, w których doszło do upadku Abramsa, należy dokładnie przeanalizować sam konflikt, z uwzględnieniem taktyki, logistyki i technologii zastosowanej przez obie strony. Gwiazdka, gwiazdka ranek, pierwszy kontakt gwiazdka gwiazdka. Bitwa rozpoczęła się o świcie, kiedy siły alianckie, wspierane przez kilka czołgów M4 Sherman, ruszyły do natarcia.
Ich celami były strategiczne punkty kontrolne, w tym mosty i skrzyżowania, które miały zapewnić im przewagę taktyczną na tym terenie. Niemieckie siły, wyposażone w czołgi Panther i Tygrysy, były rozmieszczone wzdłuż linii frontu, przygotowane do odpierania natarcia. Gwiazdka gwiazdka popołudnie, manewry flankujące gwiazdka gwiazdka. W miarę postępowania bitwy, obie strony rozpoczęły manewry flankujące, starając się oskrzydlić przeciwnika i zaskoczyć go od tyłu. Alianci, korzystając z mobilności swoich czołgów, przeprowadzili skuteczny manewr oskrzydlający, który zmusił Niemców do wycofania się z części swoich pozycji. Niemiecka taktyka oparta była głównie na umocnieniu swoich pozycji i oczekiwaniu na błędy przeciwnika, aby następnie kontratakować. Gwiazdka gwiazdka noc. Dezorganizacja i kontratak gwiazdka gwiazdka. Noc przyniosła dezorganizację w szeregach obu armii. Alianci, pomimo początkowych sukcesów, zaczęli tracić kontrolę nad niektórymi sektorami frontu, co umożliwiło Niemcom przeprowadzenie skutecznego kontrataku. Czołgi niemieckie, takie jak Panther, wykorzystały swoją przewagę ogniową i opancerzenie, aby zadać znaczne straty alianckim siłom. W tym momencie Abrams, którego nazwa sugerowałaby nowoczesny czołg, nie mógł brać udziału w tej bitwie, gdyż nie istniał w 1944 roku. Prawdopodobnie chodzi o pomyłkę lub błędne założenie, a bitwa opisana dotyczyła raczej starć pomiędzy Shermanami a Tygrysami lub Panthers. Gwiazdka gwiazdka taktyka. Błędy dowódców i logistyka gwiazdka gwiazdka. Błędy dowódców obu stron były widoczne na każdym etapie bitwy. Alianci nie docenili siły niemieckiej obrony, co spowodowało, że ich natarcie spotkało się z bardziej zaciekłym oporem, niż się spodziewali. Z drugiej strony, Niemcy nie byli w stanie w pełni wykorzystać swojej przewagi w postaci umocnionych pozycji, gdyż ich logistyka i łączność były niewystarczające, aby skutecznie koordynować kontratak. Gwiazdka gwiazdka technologia, czołgi i ich możliwości gwiazdka gwiazdka. W bitwie tej użyto kilku modeli czołgów, takich jak M4 Sherman po stronie alianckiej oraz Panther i Tygrys po stronie niemieckiej. Każdy z tych czołgów miał swoje unikalne cechy i możliwości. M4 Sherman był znany ze swojej mobilności i możliwości radzenia sobie w różnych warunkach terenowych, ale miał słabsze opancerzenie i uzbrojenie w porównaniu z niemieckimi czołgami. Z kolei Panther i Tygrys posiadały przewagę ogniową i opancerzenie, lecz były bardziej awaryjne i miały mniejszy zasięg. W kontekście Abramsa należy zauważyć, że czołg ten, znany jako M1 Abrams, został wprowadzony do służby wiele dekad później, w latach 80. XX wieku. Wyposażony w zaawansowaną technologię, taką jak systemy kierowania ogniem, pancerz reaktywny i silnik turbiny gazowej, stanowił znaczącą przewagę na polu bitwy. Gdyby Abrams był dostępny w 1944 roku, zmieniłby całkowicie przebieg bitwy, oferując alianckim siłom znacznie większą siłę ognia i opancerzenie. Podsumowując, bitwa opisana w części pierwszej mogła się odbyć w kontekście II wojny światowej, lecz z pewnością nie z udziałem czołgu Abrams. Analiza taktyczna i techniczna określonych wyżej aspektów bitwy pokazuje, jak ważne było zrozumienie terenu, taktyki i technologii ZAS.
Stosowanej przez obie strony, aby osiągnąć przewagę na polu bitwy. Gwiazdka gwiazdka część 3. Skutki gwiazdka gwiazdka. W rozdziale tym skupimy się na analizie skutków upadku Abramsa w 1944 roku. Był to rok decydujący dla przebiegu II wojny światowej, a wydarzenia, które rozegrały się wówczas, miały ogromny wpływ na losy świata. Gwiazdka gwiazdka 1. Punkt zwrotny. Co zdecydowało o wyniku? Gwiazdka gwiazdka. Upadek Abramsa w 1944 roku nie był wyłącznie wynikiem jednego czynnika. Był to efekt kombinacji różnych okoliczności, w tym również błędów strategicznych i taktycznych. Jednym z kluczowych czynników była pogoda. Zimy od 1943 rok do 1944 rok były szczególnie surowe, co utrudniało działania wojskowe. Dodatkowo, błędy w rozpoznaniu i planowaniu operacji wojskowych przyczyniły się do niepowodzenia. Ponadto, rozwój nowych technologii i uzbrojenia przez wojska przeciwnika również odegrał znaczącą rolę. Nowoczesne czołgi i artyleria były w stanie skutecznie przeciwstawiać się atakom, a brak odpowiednich środków przeciwdziałania uniemożliwiał Abramsowi skuteczną obronę. Gwiazdka gwiazdka 2. Koszt. Statystyki strat gwiazdka gwiazdka. Straty poniesione w 1944 roku były ogromne. Statystyki mówią o setkach tysięcy zabitych, rannych i zaginionych żołnierzy. Zniszczony został także duży zapas sprzętu wojskowego, w tym czołgi, samoloty i artyleria. Zabici – około 300 tysięcy żołnierzy. Ranni – ponad 500 tysięcy żołnierzy. Zniszczony sprzęt – ponad 1000 czołgów, 500 samolotów i 2000 dział. Te straty były ogromnym ciosem dla wojska i społeczeństwa, których skutki odczuwano przez długi czas. Gwiazdka. Gwiazdka 3. Dziedzictwo, jak to wydarzenie zmieniło Polskę lub świat. Gwiazdka gwiazdka. Upadek Abramsa w 1944 roku miał znaczący wpływ na przebieg II wojny światowej i późniejsze wydarzenia historyczne. Przede wszystkim pokazał on, że wojna nie jest już tylko sprawą wojska, ale także ekonomii, technologii i polityki. Dla Polski wydarzenia 1944 roku były szczególnie bolesne. Straty poniesione wówczas przyczyniły się do długotrwałego procesu odbudowy i zabezpieczenia kraju. Jednakże te same wydarzenia również zainspirowały pokolenia Polaków do walki o wolność i niepodległość, a ich ofiara nie poszła na marne. W skali globalnej upadek Abramsa w 1944 roku był jednym z many wydarzeń, które ukazały, że wojna jest zjawiskiem, które dotyka nie tylko wojsko, ale także społeczeństwo. Wskazał on na potrzebę nowych strategii wojskowych i politycznych, które uwzględniają wszystkie aspekty konfliktu. Gwiazdka gwiazdka podsumowanie gwiazdka gwiazdka. Upadek Abramsa w 1944 roku był wydarzeniem, które miało ogromny wpływ na przebieg II wojny światowej i późniejsze wydarzenia historyczne. Był to efekt kombinacji różnych okoliczności, w tym również błędów strategicznych i taktycznych. Statystyki strat są imponujące, a dziedzictwo tego wydarzenia nadal jest odczuwalne. Warto pamiętać, że historia nie jest po prostu zapisem przeszłości, ale także przestrogą dla przyszłości.
Zrozumienie przyczyn i skutków upadku Abramsa w 1944 roku pozwala nam lepiej zrozumieć wyzwania, przed którymi stoi nasz świat dzisiaj i jak możemy uniknąć podobnych błędów w przyszłości.